Mój poprzedni film był prezentacją cheata memesense, a dzisiaj gramy na nim cały meczyk turniejowy w CS2. Zobaczymy, co z tego będzie, bo na chwilę obecną, wow, ten triggerbot naprawdę robi robotę. Na chwilę obecną jest to mój naprawdę ulubiony cheat do CS2. Przebił on Security pod każdym możliwym względem, no może poza pewnym jednym wyjątkiem. O kurczę, mam przesadzonego aimbota. Tym wyjątkiem jest brak skin changera. Dobra, skręciłem chyba trochę tego aimbota, bo był on ostro przesadzony i same headshoty strzelał. Teraz mam go, mam wrażenie, trochę bardziej legitnie ustawionego. Mój konfig nadal jest taki dziwny, ale muszę go jeszcze dopracować. Żebyście wiedzieli, ile to jest opcji. Można tutaj ustawić tyle rzeczy. No i ładny kill. Dobra, ten aimbot się już wydaje bardzo taki przyjemny, delikatnie pomocny, ale bez jakiejś takiej przesady czy też innych szaleństw. A w międzyczasie powiem wam o sponsorze dzisiejszego odcinka, jakim jest reseller cheatów realdudesinc.com. Link do nich znajdziecie w opisie, a na ich stronie możecie znaleźć cheaty do różnych gier, takich jak GTA, CS2, 5M. Sprzedają oni również różne spoofery, akcesoria i konta do tych gier, a z czasem ich asortyment będzie powiększał się coraz bardziej. Wracając do tematu, memesense jest cheatem, który ma praktycznie wszystko, co możemy sobie zażyczyć od cheata do CS-a 2. Nie wydaje mi się, żeby brakowało mu czegokolwiek, no poza może jakimiś takimi rzeczami pod Rage'a typowego, czy też HVH, no ale to nie jest cheat stworzony pod HVH, więc czego ja się tutaj czepiam tak właściwie. No i może jakby był jakiś bunny hop czy rzeczy do movementu, to bym się nie obraził, ale wiem, że teraz w ogóle jest jakoś ciężko w CS-ie bunny hopować i tak dalej. Cheaty też nie potrafią sobie z tym za bardzo poradzić. Mam wrażenie, że coś jak chodzi o movement zmienili panowie. No i jest jak jest, no nic nie zrobicie. Ja tego chcę ściągnąć. Okej, właśnie to zrobiłem. O, mamy tutaj, widziałem, więc mogę strzelać. Ziomek maloła, gonię go. Chciałbym go bardzo granatem zabić. Nikt mi nie robi plecków, więc jest nice. Tam jest ziomek, który dostanie od granatu zaraz. Albo kilku. <laughs> Hej kolego, dobra. Co to miało być? Okej, pościągałem ich. Co to był za flash, kolego? Czemu teammateci rzucają takie idiotyczne flash jeszcze na spawnie? Od kilku meczy zauważyłem, że gracze w CS-ie tak robią. O co chodzi? To jest jakaś nowa meta, nowa taktyka? Tak się robi? I co? O, co tutaj mam? Już nie mam. Czas na AWP. Pobawię się teraz triggerbotem i zobaczycie, jak jest on fajny. W ogóle dlaczego w większej ilości cheatów nie ma tak dobrze działającego triggerbota, który ma możliwego do ustawienia jeszcze hit chance'a? Nie mam pojęcia. Jak na moje, powinni go dodać do każdego legitnego cheata, bo jest to naprawdę bardzo fajna, bardzo ważna i przydatna funkcja. O, teraz hit chance nie trafił dwa razy, no dobra, chciałem pokazać, jak dobrze działa aimbot i dwa razy nie zadziałał. Super! Złośliwość rzeczy martwych się na to mówi. Teraz bardziej się popiszę z tej AWP-ki, obiecuję. Popisałem się? Ja się nie popiszę? Dobra, teraz czas na więcej. Widziałem, jeden dead i kolejny tutaj jest. I tego wysnajpię. I właśnie to zrobiłem, triggerbotem. Ten triggerbot jest naprawdę dobry, nie wiem, czemu wcześniej on nie zadziałał. I ostatni wykończony. Z tej AWP gra mi się naprawdę bardzo przyjemnie. Już rozumiecie, dlaczego chciałem, żeby dodali coś na movement. <laughs> Jakiś edge jump, edge back, takie sprawy. Może strafe, aczkolwiek strafe'owanie z tym całkiem dobry. Co tu się wydarzyło?
Znowu teammate mnie oflashował, by the way, ale spoko. Może to jest jakaś naprawdę nowa meta, której nie kumam. A ci czemu na spawnie stoją? Proszę państwa, co tu się wyprawia? No nie wiem, oni sobie stoją na spawnie. Welcome to CS2 generalnie. I czemu on do mnie strzela z P90 ze spawna na daleko? Ja nie wiem, no naprawdę. Myślę, że w CS2 jakieś są nowe mety, których po prostu jeszcze nie udało mi się rozkminić. Tak się teraz chyba gra, żeby zdobywać kille i wygrywać gry. Ile ten gościu ma killi? A on u nich ma 3 kille. No okej, nie no, spoko. A co tu się na czacie wyprawia? Nie będę aż zadawał pytań. To jest chyba największa rozbieżność skilla teamów, jaką kiedykolwiek widziałem. Zobaczcie. Nawet już nie mówiąc tutaj o mnie, no bo ja to mam cheaty. Tutaj ma gościu 9, 5, 6, 4, a u nich nikt nawet nie ma 4 killi. U nich najwyższy nie ma tylu killi, co u nas najniższy. To jest niesamowite. Nie wiem, jak to się stało. Jak widać, CS nie potrafi sobie poradzić z dopasowaniem punktów elo i skilla w różnych drużynach. No i kosimy ich 9-0. Ci ludzie mają po 9 deadów, mamy po 3, 2, 1, 4. Takie sprawy. Ale co zrobicie, no jaka gra jest? Taka gra jest. A teraz czwórka stoi na spawnie, a jeden już nie żyje. Nie wierzę w to, to jest po prostu niesamowite. Jak oni grają? Co to jest za taktyka? Oni są antyterrorystami, oni powinni raszować sajty, pilnować sajtów. Proszę państwa. 2 kile. Teraz bez triggerka strzelę w gościa, więc tak żeby legitnie było mniej więcej. Strzeliłem w niego. Pierwszy kill został zrobiony 9 sekund po początku rundy, a u nich ktoś wyszedł. Mecz tragedia po prostu. Jakiś cymbał postanowił, że zrobi vote kicka, <laughs> natomiast każdy inny stwierdził, nie, nie, ten gość jest dobry, zostawiamy go. Czy ten gościu przestanie spamować? Nie, no wiecie co ja z nim zrobię? Patrzcie co ja z nim zrobię. I teraz ma jeszcze muta. Super, po sprawie. Nie wiem, czy da się za takie rzeczy dostać bana, raczej nie, co najwyżej takiego muta globalnego. No ale jakby dostał, to by było zabawnie. Nie tylko by się stało jego konto mniej warte. O! Ale też wszystko by miał trudniej i gorzej i nie fajnie. Wiecie co? Niech oni się tam smalą. O, nie żyje. A ten ziomek znowu próbuje mnie kliknąć. Jakiś teammate cały czas rzuca nam pod nogi na spawnie na początku rundy flesze. Co to ma być, panowie? O, nie trafiłem troszkę. Coś ten spray był kiepski. O, uuu, jego był dobry. Team przeciwników przed chwilą walnął timeouta, więc musiałem to wyciąć. I czekaliśmy sobie. Uuu, hedzik. Nie lubię tego P2000, wolę Glocka. USP jest z kolei fajne, jak się ma trigger bocika. Spróbuję go zanożować. Co? Czemu teammate mnie bombią? Co tu się wyprawia? Ziomek przestał awczyć? Okej. A czemu ten strzela w teammateów? Co to jest? Meczek wygrany. Ja nie narzekam. Widzimy się w kolejnym filmie.